Cześć, witajcie w Motoinformacjach. Przepraszam za 2 dni przerwy, ale nie miałem czasu nagrać. A dzisiaj Ferrari Purnosaque oraz nowy Mercedes klasy S. Zaczynamy. Pierwszy SUV Ferrari zadebiutuje w 2022 roku. Ogółem ma być pięciodrzwiowe. Ma mieć 700 koni mechanicznych i napęd hybrydowy z turbodoładowanym silnikiem 3.9 V8. Oto zdjęcie przedstawiające, jak może wyglądać kolejna generacja klasy S. Ma być smuklejsza, a światła nawiążą do nowych modeli Mercedesa. Klasa S dostępna będzie z silnikami R6 V8 i napędem hybrydowym. We wnętrzu ekran o przekątnej 20 cali z czterema kratkami i zegarkiem. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jutro, hej!